Siemanko, dzisiaj taki troszkę inny odcinek, ale mi się wydaje, że bardzo fajny, a mianowicie trochę się będziemy chwalić, ale przede wszystkim pokażemy Wam, na czym polega od A do Z regeneracja głowicy u nas w Lobo. Także będą poruszone tematy techniczne. Zobaczcie sobie, dlaczego nie da się tego wycenić przez telefon, bo wiele osób dzwoni, dzień dobry, ile kosztuje regeneracja głowicy do R M Z. Nie jest to takie proste. Szereg tematów decyduje po drodze po prostu, jaka ta cena finalna będzie. Także ja coś pogadam, pogada coś Barty, z którym zawsze rozmawiacie przez telefon odnośnie głowic właśnie. On się zajmuje tutaj całym tym działem. No i co, Barty, powiedz, co tu mamy za głowiczkę i z czym lecimy najpierw?
Cześć. Dzisiaj na warsztacie mamy Yamahę yy, odwróconą, czyli tą nowszą z szesnastego roku dwa i pół. Klient przysłał na sprawdzenie, kupił jako używaną, yy, więc zobaczymy, co się kryje tu pod pokrywą. Yy, także tak, rozbierzemy, oczyścimy, zrobimy cały kosztorys, tak jak zawsze do Was wysyłam, razem ze zdjęciami, ze wszystkim. Także zaczynamy. Od pierwszej kolejności trzeba zdjąć oczywiście mostki. Zawsze u nas zwracamy na detale, bo bardzo często klienci później do nas dzwonią, że nagle nie ma półksiężycy. U nas wszystko jest zawsze rozbierane z czystością, z dokładnością, żeby nic się nie pogubiło, bo to jest najważniejsze, bo później wychodzi na rachunku końcowym, że tu dwadzieścia, tam trzydzieści, tam pięćdziesiąt i robi się za każdym razem coraz większa kwota, bo gdzieś, nie wiem, podczas wysyłki przy rozbiórce gdzieś się zgubiło, więc zawsze warto to wszystko sobie pilnować, kontrolować. Najlepiej kupić sobie też pojemniczki takie, żeby właśnie nic się nie pogubiło, każdy zawór sobie segregować. I co, lecimy dalej z tematem. Yy, zawsze sobie zostawiam po prostu tak, żeby płytki sobie posprawdzać grubości, bo później sobie wszystko mierzymy, na jakich płytkach głowica przyjechała. Po pomiarach sprawdzamy, czy po prostu zawory są zużyte, czy gniazda są za mocno wyfrezowane i trzeba zmieniać gniazda, czy po prostu same zawory i wystarczy samo frezowanie. I oczywiście, jak to Yamaha, zawsze lubi mieć szpilki, które bardzo często widujemy, że są wykręcane jakimiś knipeksami, kombinerkami. Całe powierzchnie tutaj od płaszczyzny głowicy są uszkodzone, pozagniatane szpilki, nie da się nakręcić nakrętek.
Dlatego polecamy też, jak ktoś dłubie dużo i rozbiera tych głowic, to warto mieć takie specjalne narzędzie do odkręcania, które jest na trzech wałkach i jak się odkręca po prostu szpilkę, to się zaciskają te wałki i łapie i te szpilki na później nadają się do wkręcenia z powrotem. Także to jest zero siły, nic się nie gniecie, wszystko jest tak jak potrzeba. Kilka ruchów i szpilka jest wykręcona bez zniszczeń. I mamy gotowe, wykręcone, nic nie uszkodzone, żadna powierzchnia, tak jak przyszło, tak jest. Teraz możemy iść rozpinać zawory na specjalnej maszynie do rozpinania zaworów, nie też yy, tak jak większość, czyli uderzamy przez nasadkę młotkiem, gubią się zapinki, uszkadzają się trzonki zaworowe, bo zapinki wchodzą głębiej, zahaczają o trzonek, rysują go i później mamy y, telefony, że dlaczego motocykl pali olej, dlaczego dymi na niebiesko, na zimno, także tutaj jest wiele czynników, dlatego warto mieć do tego specjalne maszyny. No i także tutaj mamy naszą maszynkę specjalną, tak jak widać, Trego, można sobie sprawdzić. Działa na zasadzie pneumatyki, po prostu zjeżdża tutaj uchwyt, naciska, po prostu jak zawór się nie rozpina pod siłą, to można tak pyknąć i po prostu już jest zawór rozpięty i mamy gotowe wyjęte zapinki bez żadnego uszkodzenia zaworu. Także mamy już rozpięte zawory, można wyciągnąć sprężyny i oczywiście tak jak praktycznie w większości głowicach po jakichś innych warsztatach albo ktoś osobiście w domu jak składał, bardzo często jest tak, że sprężyny są założone jedna tak, jedna tak. Zawsze jest na zasadzie, że kolorem trzeba wsadzić do góry, a bardzo często jest odwrotnie wszystko pozakładane. Tak jak mamy na ssących, tak samo, odwrotnie całkowicie założone. Grozi też, że może się po prostu to rozpiąć. Akurat w tej głowicy, tak jak mówiłem przed chwilą, były trzy sprężyny odwrotnie założone, także tutaj ktoś nie dopilnował tego albo składał na szybciocha. Kolejny etap, czyli ściąganie uszczelniaczy zaworowych. Też nie ściągamy żadnymi kombinerkami, szczypcami czy czymkolwiek. Mamy specjalne narzędzie, yy, które łapie po zewnątrz po prostu uszczelniacz, tak jak widać, i ładnie wszystko schodzi bez żadnego uszkodzenia ani zaworu, ani prowadnicy.
Dobra, także teraz mamy etap mycia. Myjemy w ultramocnej myjce ciśnieniowej, która idealnie domywa każdy gwint, każdy piasek, który zostaje gdzieś tam po szkiełkowaniu. Bardzo często przyjeżdżają też do nas głowice po innych warsztatach, gdzie między prowadnicą a korpusem głowicy jest bardzo dużo piachu i trzeba albo prowadnicę wymieniać, albo po prostu trzeba to bardzo dokładnie czyścić specjalnym takim haczykiem cieniutkim, żeby się tam dostać, bo te kanały potrafią być naprawdę bardzo ciasne. Trzeba to doczyszczać, bo wiadomo, piasek jak się dostaje między zawór a przylgnie, to później boli portfel. I teraz mamy kolejny etap po wstępnym myciu, szkiełkowanie całej głowicy, całego kanału wydechowego, dolotowego, kanałów wodnych, żeby to wszystko było idealnie czyste. Czyli tak, mamy głowicę całą wyszkiełkowaną, yy, wymytą, myjką też ciśnieniową, żeby nawet grama piasku nic nie było. Yy, I teraz zaczyna się yy, najważniejszy proces, czyli sprawdzanie całej głowicy, poszczególnych elementów, czy mają jakieś uszkodzenia. W niektórych przypadkach bardzo często jest gołym okiem zauważyć jakieś pęknięcie czy rysę, czy cokolwiek. Posługujemy się też lupami powiększającymi, żeby sobie wspomóc i bardzo często wychodzi, tak jak w tym przypadku, że mamy pęknięte talerzyki zaworowe dolne. Szkiełkujemy też wszystkie króćce, żeby to po prostu te gniazda pod o-ring były czyste. Szkiełkujemy też z o-ringami. Później wszystko jest zakładane nowe, żeby to było szczelne. Zawsze pamiętajcie, posmarujcie to jakimś smarem czy silikonem, nawet w sprayu, żeby to się swobodnie wsunęło, bo jak zakładacie na sucho, to bardzo często jest tak, że nie ma możliwości w ogóle zdjęcia tego króćca, musimy go łamać, wycinać, żeby po prostu go wyjąć, bo on się zespawuje po prostu razem z aluminium w głowicy i bardzo często też są większe koszty.
Motoporadniki nagrywamy dla Was już od dwa tysiące szesnastego roku. Wiecie, jak działają algorytmy, dlatego będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie, za każdą subskrypcję. Jeżeli podoba was się na, Wam się nasz content, jeżeli pomaga on Wam, będziemy wdzięczni za motywującą kawkę, link w opisie poniżej. Dzięki temu będziemy mogli rozwijać się dalej i dalej działać z poradnikami.
Musicie też pamiętać y, o sprawdzeniu szklanek zaworowych. Y, wiadomo, sprawdza się to wszystko praktycznie organoleptycznie, y, mierzy, y, ale też warto zawsze przy takim grubszym serwisie wziąć sobie tą szklankę na stole traserskim, na papierze o delikatnej gradacji, przejechać dwa trzy razy, zobaczyć, jak wygląda powierzchnia takiej szklanki, bo w wielu przypadkach nie widać, jak ta szklanka się zużywa, jak ona się odgniata. Tu Wam pokażemy, jak to wygląda. Szklanka przetarta i druga szklanka przetarta i zobaczcie, jakie ma uszkodzenie, które szklankę tak naprawdę należy wymienić na nową, bo nie wolno na tym jeździć, bo bardzo duża szansa jest, że ta szklanka zaraz pęknie i wiadomo, wiąże się to z naprawem gniazda szklanki i wtedy już głowica też parę złotych więcej wychodzi. Także pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Teraz mamy kolejny krok, sprawdzanie po prostu, czy, jak prowadnice są zużyte. Yy, można na wiele sposobów to mierzyć. Yy, jeśli ktoś jest doświadczony, to zna swoje piloty od maszyny po prostu frezującej, wie, jaki pilot nie może wejść, żeby prowadnica była dobra. Bądź też można specjalnymi przyrządami pomierzyć. Czyli jak mamy już ustawiony czujnik, po prostu możemy sobie przejechać wzdłuż i wszerz yy, przez prowadnicę. Yy, wtedy też jesteśmy w stanie sprawdzić yy, takim miernikiem, czy prowadnica ma jajo, bo zwykłą średnicówką trzypunktową jak wjedziemy, no to wiadomo, to pokaże tylko, czy prowadnica jest okrągła. A tutaj jesteśmy w stanie zmierzyć yy, po prostu, czy mamy w prowadnicy jajo, bo bardzo często prowadnice się wybijają od samego dołu, yy, są rozbite, a jeśli mamy dźwigienki, to też bardzo często się rozbija od góry, że czasami nawet do dziesięciu setek jest zużycia, więc tutaj musimy to kontrolować, bo wiadomo, jak jest prowadnica za luźna, to też jest duża szansa, że zawór się wypnie, urwie, bądź też motocykl lubi wtedy popijać sobie uszczelniaczami olej. Gniazda zaworowe. Bardzo często jest też tak, że po prostu przylgnie się trzymają bardzo ładnie, a czasami jest też tak, że są po prostu powypalane, skorodowane, takie przegrzane te przylgnie. Bardzo często też nam się trafia, że klient nie reguluje luzów zaworowych, gniazda się wtedy wypalają i trzeba gniazda zmieniać. Więc tu trzeba bardzo pamiętać, sprawdzać to, czy głowica ma szczelność. Czasami jest tak, że głowica trzyma szczelność w stu procentach, ale przylgnia jest na tyle już zmęczona, skorodowana, tak jak w tym przypadku. Możemy tutaj pokazać yy, po prostu na gnieździe. Czyli tak, tutaj mamy, tak jak mówiłem, yy, po prostu skorodowaną tą przylgnię, gdzie widać ewidentnie, że ona jest taka pomarszczona.
Dziurawa, dlatego też ta szczelność nie jest w stu procentach tak jak potrzeba, dlatego trzeba to przefrezować. Słychać, jak jest chropowata. Oczywiście po frezowaniu nie ma zawsze takiej konieczności, że trzeba przymusowo zmieniać zawory na nowe. Jeśli zawory nie mają zużycia, nie widać nic, nie, nie zeszła warstwa tytanu, to nie trzeba takich zaworów zmieniać, jak są dobre. To tak, mamy już głowiczkę, gniazda wydechowe przefrezowane na trzy kąty, tak jak serwisówka przewiduje. Tak się prezentują gniazda po frezowaniu. Widać, że one się pięknie świecą. Przylgnia jest cała ładna, żeby to po prostu teraz było w stu procentach szczelne.
Bartek przed chwilą Wam pokazał kolejne etapy tutaj pracy przy głowicy. Ja teraz wpadłem się pochwalić, jako że mało miejsca na warsztacie mamy, ale udało nam się wcisnąć jeszcze jedną maszynkę, która stoi tam. Do czego ona służy? Ona służy do pomiaru parametrów sprężyn, bo jakbyście się zagłębili w serwisówki większości marek w zasadzie, to poza samym takim serwis limitem wysokości, który możemy sobie złapać suwmiarką i szczerze mówiąc, większość sprężyn z reguły ten warunek spełnia, jest ok, nie jest na tyle zbita, powiedzmy, żeby wykluczyło to po prostu ją do montażu. To jest jeszcze parametr, jaką siłę generuje sprężyna przy danym ugięciu. Czasami to jest yy, takie ugięcie, które odpowiada jakby zapiętemu zaworowi bez żadnej ingerencji przy fabrycznym frezowaniu, czasami jakaś inna wartość, ale możemy sobie tutaj to porównać. I co ciekawe, zaobserwowaliśmy, że często faktycznie jest tak, że sprężyna, mimo że nie jest zbita, to już jest na tyle wypracowana, że nie nadaje się do montażu i jest poniżej tego limitu. Kolejny temat, co jest dla nas fajne, że możemy sobie porównywać te sprężyny, które tak naprawdę mogą być dobrane od czapy, dorzucane do zaworów stalowych, sprawdzać, czy te parametry ich są sensowne, czy ona faktycznie ma twardość wystarczającą taką do zaworu stalowego, czy niekoniecznie, yy, czy niekoniecznie, czy jest, nie wiem, no czasami jest tak, że są naprawdę zbliżone do takich sprężyn, co w zaworach tytanowych i to wtedy niekoniecznie będzie działać. Także co, szereg możliwości daje ta maszyna, zaraz Wam pokażę, jak to działa. Ustawiamy sobie tutaj wysokość.
Montujemy sobie sprężynkę ssącą, klikamy start. Dociskamy i maszyna przy tej wysokości zmierzy nam tą wartość. Dobra, mamy tutaj po przeliczeniu sto pięćdziesiąt, także mieści się w tolerancji, bo tolerancja jest troszkę poniżej stu pięćdziesięciu.
Po całej inspekcji, po frezowaniu, po sprawdzeniu wszystkich elementów, pora na planowanie powierzchni głowicy. Mamy głowicę splanowaną, także możemy przystępować do montażu i składania w całość. Mamy głowicę zrobioną, gotowe yy, z zostawionymi luzami zaworowymi, także Wy tylko zakładacie na motocykl, przekręćcie parę razy silnikiem, żeby po prostu to się wszystko ułożyło, bo wiadomo, w ręku nie ma tyle siły, żeby nacisnąć tak mocno te wałki. I sprawdźcie sobie kontrolnie jeszcze raz luzy zaworowe i wtedy macie pewność, że wszystko jest tak jak potrzeba. I pamiętajcie, zawsze posmarujcie wałki, szklanki, żeby tego nigdy nie zakładać na sucho, bo zaraz się rysują po prostu powierzchnie pod wałki albo pod szklanki i to jest też bardzo ważne. Także tutaj też macie zawsze wszystko pozaznaczane po naszej robocie, tak żeby nie było, że tam niejasności, że coś jest niedokręcone. Wszystko macie poznaczone, nowe nakrętki, szpilki, głowice każde mają było wybijane swoje numery, także jak potrzebujecie dowiedzieć się jakiejś informacji, co było robione, to śmiało dzwońcie.
No to dowiedzieliście się, jak przebiega regeneracja głowicy. Wiadomo, że mogą być jeszcze różne scenariusze inne, no, mogą y, wymagać wymiany na przykład gniazda zaworowe. Robimy to też na miejscu, y, prowadnice, y, tego typu rzeczy, no możliwości jest multum, aczkolwiek no taka podstawowa regeneracja, powiedzmy, przebiega mniej więcej w ten sposób. Co bym chciał dodać tutaj? My możemy się pochwalić, y, że w sumie nie wiem, czy jako jedyni w Polsce, albo na, na pewno jako nieliczni, mamy całe to zaplecze u siebie na miejscu, także nie ma żadnych pośredników, wożenia tego, zrzucania winy z terminami, czy tam z robotą jeden na drugiego, tylko wszystko jest od A do Z robione u nas, a nie jest tak, że wrzucamy tylko zdjęcie gotowej głowicy, która była robiona gdzieś zupełnie indziej. Także co, cały czas rozwijamy się, jeśli chodzi o sprzęty nowe, nowe maszyny. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, sporo się dowiedzieliście i widzimy się w kolejnym odcinku.